Przygotuj się na szok. Były ikonami, kształtowały całe pokolenia i wydawało się, że podążają za nienaruszalnymi tradycjami. A jednak zrobiły coś, czego nikt się nie spodziewał. Opuściły Kościół. Dlaczego? Ukryte traumy? Bunt? A może odwaga, by stawić czoła wiekom dogmatów? To, co zaraz zobaczysz, jest nie tylko kontrowersyjne, jest odkrywcze. Nie myśl, że znasz tę historię, bo 95% ludzi nie ma pojęcia, co stoi za tymi decyzjami. Każde z 13 nazwisk z tej listy obali mity, zniszczy złudzenia i pokaże, że nawet największe gwiazdy nie są uwięzione w rytuałach. Zostań do końca, bo pierwsze miejsce zwali cię z nóg i zmieni wszystko, w co wierzyłeś na ich temat. Zaczynamy. Na 13. miejscu naszej listy Natalia Kukulska. Natalia Kukulska, jedna z najbardziej cenionych wokalistek polskiej sceny muzycznej, zaskoczyła, gdy ujawniła, że zerwała więzi z Kościołem około 20 lat temu. Córka legendarnej Anny Jantar dorastała w środowisku artystycznym, ale nigdy nie czuła się dobrze z religijnymi nakazami. W wywiadach przyznała, że odeszła, bo nie widziała sensu w tradycyjnych praktykach i nie zgadzała się z nauką Kościoła w kwestiach społecznych. Dziś woli pielęgnować duchowość w sposób intymny, bez pośredników. Dla niej religia to wybór osobisty, a nie obowiązek dziedziczony. Choć decyzja jest sprzed lat, wciąż wraca w dyskusjach w mediach społecznościowych. Wielu postrzega Natalię jako symbol autentyczności i odwagi. Według niej wolność duchowa jest cenniejsza niż jakikolwiek rytuał. Na 12. miejscu naszej listy Katarzyna Warnke. Katarzyna Warnke, aktorka znana z odważnych ról filmowych, podjęła decyzję, która mocno wybrzmiała. Oficjalnie wystąpiła z Kościoła. Według niej wiara instytucjonalna nie współgra z wolnością i równością, wartościami, które uważa za fundamentalne. W wywiadach Warnke podkreśla, że nie widzi sensu w praktykach, które nie odzwierciedlają jej światopoglądu. Decyzja wywołała debatę, szczególnie że aktorka od lat mówi o kobiecej sile i autonomii. Nie boi się krytyki i twierdzi, że religia nie powinna narzucać norm dotyczących ciała, macierzyństwa czy wyborów życiowych. Jej krok zainspirował wielu do refleksji nad własną relacją z Kościołem. Dla Katarzyny duchowość to doświadczenie wewnętrzne, a nie społeczna klatka. Na 11. miejscu naszej listy Małgorzata Rozenek-Majdan. Małgorzata Rozenek-Majdan zdobyła popularność jako perfekcyjna pani domu, ale jej relacja z Kościołem praktycznie nie istniała. W wywiadach ujawniła, że nigdy nie ochrzciła dzieci i nie bierze udziału w katolickich rytuałach, twierdząc, że wiara to wybór, a nie przymus. Największa burza rozpętała się, gdy zaczęła otwarcie mówić o in vitro, co sprowadziło na nią falę krytyki ze strony środowisk konserwatywnych.
Według niej Kościół nie może decydować o intymnym życiu i macierzyństwie. Ta stanowcza postawa uczyniła z niej cel ataków, ale także symbol wolności. Na Instagramie wciąż prezentuje luksusowy styl życia, nie zważając na presję religijną. Dziś mówi, że nie tęskni za Kościołem, a duchowość to sprawa indywidualna. Jej postawa nadal dzieli opinię publiczną, ale ona nie wydaje się tym przejmować. Na 10. miejscu naszej listy Margaret, Małgorzata Jamroży. Margaret to jedna z największych gwiazd polskiego popu, ale zaszokowała fanów, gdy publicznie ogłosiła, że odchodzi z kościoła. Jej zdaniem religia stała się ciężarem, czymś oderwanym od realnego życia. Chce być uczciwa wobec siebie, wyznała w 2024 roku w wywiadzie, który szybko obiegł media. Decyzję uznano za odważną, bo Margaret jest młoda, zawsze była w centrum uwagi, brała udział w festiwalach i reprezentowała Polskę na scenach międzynarodowych. Jej krytyka hipokryzji religijnej znalazła oddźwięk wśród fanów, którzy czują się odłączeni od tradycyjnej wiary. Od tego czasu wokalistka coraz częściej mówi o wolności, autentyczności i osobistych wyborach, podkreślając, że nikt nie powinien żyć, by zadowalać instytucje. Postawa Margaret podzieliła opinię publiczną, ale umocniła jej wizerunek buntowniczki i odważnej kobiety. Dla niej odejście z kościoła było aktem wyzwolenia, a nie prowokacją. Na 9. miejscu naszej listy Dawid Podsiadło. Uważany za jednego z najpopularniejszych wokalistów w Polsce, Dawid Podsiadło zawsze uchodził za osobę dyskretną, ale jego relacja z Kościołem stała się głośnym tematem w 2023 roku. Artysta ogłosił, że oficjalnie występuje z instytucji, aby nie zawyżać statystyk. Tym bezpośrednim stwierdzeniem ujawnił coś, o czym wielu myśli, lecz niewielu mówi, że miliony pozostają w rejestrach Kościoła, choć tak naprawdę nie wierzą. Ta deklaracja wywołała poruszenie w mediach społecznościowych i podzieliła fanów. Jedni chwalili go za szczerość, inni oskarżali o chęć zwrócenia na siebie uwagi. Dawid był jednak stanowczy. Nie jestem częścią tego i nie chcę udawać, że jestem. Od tamtej pory unika rozmów o religii w wywiadach, ale jego decyzja wciąż budzi dyskusję. Dla wielu symbolizuje pokolenie, które nie chce być tylko liczbą w statystykach. Dla Dawida wiara to nie statystyki, to prawda. Na 8. miejscu naszej listy Renata Dancewicz. Renata Dancewicz to jedna z najbardziej cenionych polskich aktorek, znana z wyrazistych ról i silnej obecności na ekranie. Jednak jej największa kontrowersja nie dotyczyła filmu, lecz życia prywatnego. W wywiadach Renata ujawniła, że dokonała aktu apostazji, formalnego wystąpienia z Kościoła katolickiego i otwarcie zadeklarowała, że jest ateistką.
Jej zdaniem religia nie ma sensu, a wolność jednostki jest priorytetem. To wyznanie zaskoczyło fanów i wywołało dyskomfort wśród środowisk konserwatywnych, lecz Renata się nie ugięła. Przeciwnie, nadal broni prawa ludzi do wyboru własnej filozofii życia bez strachu przed oceną. Twierdzi, że wiara, gdy jest narzucana, staje się formą opresji. Dziś jest symbolem niezależności dla wielu, którzy kwestionują dogmaty. Dla Renaty opuszczenie Kościoła nie było buntem, było spójnością z jej światopoglądem. Na siódmym miejscu Magda Mołek. Magda Mołek, jedna z najbardziej lubianych prezenterek polskiej telewizji, zdobyła publiczność inteligencją i elegancją. Jednak kiedy wypowiedziała się na temat swojej relacji z Kościołem, reakcja była natychmiastowa. Nie praktykuje katolickich rytuałów i opowiada się za świeckością państwa. Magda podkreśla, że religia to sprawa prywatna i nie powinna mieć wpływu na decyzje zbiorowe. Jej stanowcza postawa wywołała gorące dyskusje w sieci, zwłaszcza że uchodzi za osobę zrównoważoną i wpływową. W wywiadach zaznacza, że nie jest przeciwko duchowości, lecz przeciwko religijnemu przymusowi. To podejście znalazło oddźwięk wśród tysięcy osób czujących się przytłoczonych tradycyjnymi normami. Dla jednych jest przykładem odwagi, dla innych celem krytyki. Magda pozostaje spokojna, twierdząc, że etyka i moralność nie zależą od sakramentów, lecz od sumienia. Na szóstym miejscu naszej listy Robert Biedroń. Polityk i aktywista LGBTQ Robert Biedroń od lat jest postacią kontrowersyjną, bo otwarcie przełamuje tabu w polskim społeczeństwie. Były prezydent Słupska i eurodeputowany, Biedroń jednoznacznie popiera całkowity rozdział Kościoła od państwa, krytykując wpływ, który uważa za nadmierny w polityce. Nie ukrywa swojego odejścia od wiary katolickiej i piętnuje przypadki religijnych przywilejów w sprawach publicznych. Dla zwolenników jest symbolem postępu i wolności, dla przeciwników wrogiem tradycji. Biedroń argumentuje, że prawdziwa demokracja istnieje tylko wtedy, gdy prawo tworzone jest dla wszystkich, a nie na podstawie dogmatów. To stanowisko uczyniło go celem nieustannych ataków ze strony środowisk konserwatywnych, ale też wzorem dla tych, którzy walczą o świeckie państwo. Dla Roberta religia powinna być wyborem prywatnym, nigdy narzędziem politycznym. Na piątym miejscu Maria Peszek. Maria Peszek to jedna z najbardziej prowokujących polskich artystek, znana z tekstów kwestionujących normy społeczne i religijne. W wywiadach i piosenkach Maria otwarcie mówi o odejściu z Kościoła, nazywając go opresyjnym i hipokrytycznym. W albumie Maria Awaria bezpośrednio uderzyła w tematy takie jak czystość czy katolicka moralność, szokując konserwatywne kręgi. Jej zdaniem religia instytucjonalna nie daje ukojenia, lecz uciska.
Przyznaje, że przez długi czas próbowała się dopasować, aż zrozumiała, że to ją niszczy emocjonalnie. To zerwanie stało się paliwem dla jej twórczości, zamieniając osobisty ból w głos dla tysięcy ludzi myślących podobnie. Dziś Maria jest symbolem kulturowego oporu, łącząc muzykę z krytyką społeczną. Dla niej wolność jest święta i żaden dogmat nie może zniewolić duszy. Na czwartym miejscu Nergal, Adam Darski. Lider zespołu metalowego Behemoth, Nergal jest prawdopodobnie najbardziej kontrowersyjnym artystą w Polsce, gdy mowa o religii. Nie tylko otwarcie odrzucił wiarę katolicką, ale również przeniósł ten bunt na scenę, drąc i paląc Biblię podczas koncertu. Akt, który doprowadził go do procesów sądowych. Dla krytyków skandal, dla fanów manifest przeciwko hipokryzji. Nergal twierdzi, że Kościół sprawuje nadmierną władzę i dławi wolność jednostki. Nie cofa się przed krytyką, podkreślając, że sztuka powinna prowokować i kwestionować systemy kontroli. Jego zachowanie wywołuje tyle samo nienawiści, co podziwu, ale nigdy nie stanowiło to dla niego problemu. Dla Nergala bunt to nie marketing, lecz sprzeciw wobec wieków religijnego ucisku. Na trzecim miejscu naszej listy Kora, Olga Jackowska. Ikona polskiego rocka i była wokalistka zespołu Maanam. Kora była jedną z pierwszych artystek, które otwarcie skonfrontowały się z Kościołem. Już w latach 2000 mówiła, że instytucja ta działa jak władza polityczna pod przykrywką wiary. Jej wypowiedzi wywołały procesy i nagłówki prasowe, ale nigdy się nie cofnęła. Dla Kory religia nie powinna dyktować życia intymnego ani wyborów społecznych. Podczas leczenia raka podkreślała, że jej duchowość jest osobista, bez pośredników. Nawet w chorobie krytykowała przywileje i nadużycia w kościele, twierdząc, że prawdziwa wiara nie zależy od świątyń ani księży. Ta postawa uczyniła z niej nie tylko gwiazdę muzyki, lecz także głos sprzeciwu. Dla Kory walka z Kościołem była walką o wolność aż do ostatniego dnia. Na drugim miejscu naszej listy Dorota Rabczewska. Doda to jedna z najbardziej medialnych postaci w Polsce, ale jej konflikt z Kościołem wykracza poza granice muzyki. W wywiadzie skrytykowała Biblię, mówiąc, że nie wierzy w pisma spisane przez ludzi, którzy pili wino i palili zioła. Te słowa przyniosły jej proces za obrazę uczuć religijnych i wywołały falę debat w kraju. Dla jednych niepotrzebny atak, dla innych akt odwagi. Doda zawsze podkreślała, że religia nie powinna być nietykalna, a wolność słowa musi przeważać. Mimo sądowych batalii nigdy nie przepraszała za swoje opinie. Ta postawa umocniła jej wizerunek kobiety, która nie boi się konfrontacji z potężnymi instytucjami. Dla Dody wolność jest ważniejsza niż zadowalanie tradycji. Na pierwsze.
Miejscu naszej listy. Artur Barciś. Artur Barciś, jeden z najbardziej lubianych aktorów w Polsce, znany z wybitnych ról teatralnych i telewizyjnych, zaskoczył, ujawniając swoje odejście od Kościoła. W przeciwieństwie do ostrych wypowiedzi innych celebrytów, Artur mówił spokojnie, tłumacząc, że decyzja była wynikiem lat refleksji i wewnętrznych pytań. W wywiadach przyznawał, że religia przestała odpowiadać na jego egzystencjalne wątpliwości, a sens woli odnajdywać w etyce osobistej i szacunku do innych, a nie w dogmatach. Ta wiadomość zrobiła wrażenie, bo Barciś zawsze uchodził za osobę dyskretną, z dala od skandali. Dla niego duchowość to wybór intymny, wolny od społecznych nakazów. Jego postawa otworzyła przestrzeń do zdrowej debaty o wierze i wolności jednostki, pokazując, że nawet ikony polskiej kultury mogą podążać nieoczywistymi ścieżkami w poszukiwaniu autentyczności. A teraz napisz w komentarzach, czy znałeś tę historię i z jakiego miasta nas oglądasz. Chętnie się dowiem. A nie przegap naszego następnego filmu. Nadchodzi wiele zaskakujących treści.